Cześć, cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z Fortnite'a. Zobaczymy, jak to dzisiaj nam pójdzie. Czy będzie królewskie zwycięstwo? No, chciałbym bardzo, oczywiście zrobimy wszystko, żeby tak właśnie było. A jak będzie, no to już się zobaczy, tak? To już los pokaże, los pokaże, słuchajcie. Dobrze, zero budowania, solo gramy, tak? A, wiecie co, dzisiaj spróbujemy może na jakiś statek od razu skoczyć. Tak sobie pomyślałem, a czemu by nie? Czemu by nie? Weekend się kończy, niedziela, no to na pewno dużo tutaj będzie dobrych graczy, może nawet niekoniecznie dobrych, bo przecież mogą być tacy, co tylko grają na przykład w weekendy, ale na pewno powinno być ich trochę więcej niż zwykle. I co my tu sobie wybierzemy? A to może, o, i jest stateczek i polecimy na ten statek najeźdźców. Ostatnio bawiliśmy się w czołgu, może dzisiaj uda się nam znowu do tego czołgu trafić. Zobaczymy. I lecimy. Oczywiście dziękujemy kierowcy autobusu, no bo w końcu to dzięki niemu tutaj lecimy. I skaczemy, jesteśmy lodowym bananem. Z jakąś rybką na plecach. Co życie, życie, samo życie, samo życie, słuchajcie. Oj, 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 oj. A, uda się wskoczyć tutaj po ten, o, okej. Mam nadzieję, że coś fajnego. Wow, no to ci wam powiem, że naprawdę może będzie szansa na ten czołg. Chociaż wiem, że będzie trzeba go zniszczyć, tak? Jeżeli wrzucimy w niego tą rakietnicą. O tu! O ty hultaju, ty! Gdzie jest ten bandyta? Nie wiem, ja go nie widzę. No, i mamy pierwszą likwidację, słuchajcie. Aczkolwiek zaraz będzie ostatnia. O nie, o nie, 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 nie. Niedobrze, niedobrze. Pomieszali mi tutaj w ekwipunku teraz. Dobra, jednego strażnika mamy zdjętego.
Dobra, ty masz fajną tutaj, okej. Sobie tak weźmiemy na pewno. O nie! Ale ja to ślepy jestem, nie? Słuchajcie. Zobaczcie, ja wam powiem dobrze, że ja wojskowym nie jestem. <laughs> Dobra, mamy zlikwidowany i drugi. No dobra, teraz ze spokojem tutaj pozbierajmy te dobrocie. Wypijmy sobie oczywiście osłonkę. Mamy już jedną likwidację i tych dwóch strażników zlikwidowanych, więc sytuacja nie jest jakaś zła. A nawet bym powiedział, że jest nie najgorsza. Dobrze, zjedzmy sobie też, zjedzmy. <laughs> Może coś do zjedzenia też jest. Zużyjmy sobie apteczkę, żeby mieć pełne życie. Dobra, i rozejrzyjmy się, co tam jeszcze dobrego mogło być. O, amunicja, dobra, weźmiemy. Tam gdzieś zlikwidowaliśmy tego nasz... O, tu może być coś dobrego. Mamy lepszą akurat, mamy lepszą, więc nie będziemy ją brać. Jesteśmy poza kręgiem burzy, ale myślę, że ze spokojem tutaj w miarę damy radę. To jest pierwszy krąg, więc nie powinno być tutaj jakoś tragicznie, żeby uciec przed nim. O właśnie, tu jakieś dobre były, ale to no, taki złoty, ale to zwykły jest. Może wiecie co, weźmiemy sobie to, zużyjemy tak, o, żeby od razu po prostu mieć pełną osłonę. I chyba trzeba iść dalej, tak zostawimy sobie tą wyrzutnię rakiet, jakby jakiś czołg nas chciał zaatakować. I skaczemy już w dół. Okej, dobra, jeszcze nie skaczemy, bo tu jest jeszcze... O, tu coś jest. Mamy to. Proszę, mamy 13 tutaj strzał do rakietnicy. Wyrzutni rakiet, tak dokładnie powinno się powiedzieć. Więc tego nam nie powie... O, mamy tam jest bandyta, tam jest bandyta. Tylko trochę jesteśmy daleko od niego, nie mamy snajperki. Spróbuję trochę podbiec, ale też żeby go nie speszyć jakoś. Dobra, troszkę oberwał. Na pewno ponad już oberwał tą taką prawdziwą osłoną.
I mamy likwidację, mamy drugą likwidację. Udało nam się go dogonić, tak, i zlikwidować. Trochę oberwaliśmy z osłony, ale to trochę, myślę, że nie ma tragedii. Patrzę, czołgu nie widzę, weźmiemy sobie po prostu zwykły samochód i pojedziemy. Bardziej bezpieczne miejsce. Chociaż najpierw się tutaj jeszcze rozejrzę trochę. A normalnie bym wziął, ale zostawimy sobie tą wyrzutnię rakiet. Chociaż to jest bardzo takie nieporęczne. Nie lubię, chociaż na te czołgi są dobre, ale ogólnie nie lubię z takimi wyrzutniami. Wolę takie bezpośrednio, nawet jak przed chwilą widzieliście, że gdzieś tam podbiec i bezpośrednio się rozprawić z przeciwnikiem. Jakby taki styl mi bardziej pasuje. Uuu, to wygląda na niezłe auto. Chociaż to będzie chyba takie zwykłe, ale... Ola Boga, ale ja bym walnął tu. O. Wow! Ale żem się zagapił. A tu burza nadchodzi. No dobra, jesteśmy w aucie. Myślę, że damy sobie radę. Jak już wspominałem, ta pierwsza burza to nie jest taka zła. Nawet jakbyśmy w chwilę w niej byli. Wow. Ale no, nami rzuciło jak wskazówkami zegara. No, muszę sprawdzić, co tam jest. I jedę dalej. No i jesteśmy bezpieczni. O, kolejny tutaj statek. Już na pewno na tym statku nic nie ma. Ktoś pewno tak jak my przed chwilą byliśmy i tam wszystko ograbowali z samego początku gry. No ale zobaczmy, może jakiś czołg tam lata. Mam ochotę tutaj na ten czołg i słyszę jakieś strzały, właściwie widać na tym wyznaczniku.
Czołgów nie widać, nic ciekawego nie widać, pewno tu już wszystko jest ograbione. Już jedziemy jeszcze tutaj na chwilkę i tak będziemy jechać mniej więcej w to miejsce, bo dalej w burzy, bo dalej jesteśmy poza kręgiem. Czołg stoi, ale chyba mocno zniszczony. No już tak mocno podniszczony. No możemy sobie nim pojechać trochę, czemu by nie? Trochę się pobawimy jednak tym czołgiem. Ale no nie jest to jakiś czołg naszych marzeń, tak? No ale chciałem ten czołg. Mam nadzieję, że wy również chcieliście. To jedziemy. O, mamy czołg. To wiecie co? Zostawcie łapkę w górę. Fajnie, jeżeli pod tym filmem będzie dużo łapek w górę. Będzie mi to dla mnie fajny znak, że cieszycie się, że udało nam się jednak ten czołg zdobyć. I to bez sumie wyrzutni, po prostu sobie stał. Tylko że tak mocno zniszczony. Okej, tu mamy jakieś porządniejsze miasteczko. Autko oberwało. I jeszcze raz. Autko walniemy. O tu! Patrzcie, kto tutaj się czai. Masz coś dobrego? To mamy już. Tu ktoś padł, chyba nie wygrał z tym strażnikiem, którego przed chwilą zlikwidowaliśmy. No i tak się zdarza przecież. Gąsienica nam padła. No to już po ptokach. To już sobie możemy ten czołg spisać na straty. Wow, widzieliście jak poleciało? Wow, to było dobre. To było naprawdę dobre. No dobra, jedźmy dalej. Znowu jesteśmy na piechotę. O, tu sobie rozwalimy, żeby trochę tą osłonkę, którą tam co prawda mało cierpiała ta osłonka, ale już mamy na 100%, więc w ogóle nie musimy się tym przejmować.
O, tutaj też jakieś tragedie chyba były. Albo ktoś po prostu z czołgu tak nawalał. No dobra, uciekamy, o nie, o nie! Aj! Tu burza, a tu w burzy był jeszcze przeciwnik, tak. I no i miał epicką strzelbę. No to nas po prostu zmiażdżył tutaj, nas zmiażdżył. No dobrze, słuchajcie. Wiecie co, a zagramy sobie jeszcze raz. Tak się przez moment zastanawiałem, ale zagrajmy sobie jeszcze raz jakiś jeszcze jeden meczyk. Zobaczymy, jak to teraz nam pójdzie. Znowu może spróbujemy ten statek na początku, może jakiś czołg, może nam się uda już tak porządniejszy ten czołg zdobyć, a jak nie, no to znowu będziemy tutaj jakiem ten piechur. Słuchajcie, jak mamy ekran ładowania, no to korzystając z tego ekranu ładowania, to ja serdecznie zachęcam do zostawienia subskrypcji, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Fortnite'a, z Empire Earth, z innych gierek, z Zdrapek Lotto i jeszcze pewno wiele innych aktywności na naszym kanale. I gdzie wybieramy jakie tutaj miejsce? No to tu już tak mówiliśmy, to tu jest stateczek pierwszy, to tam sobie polecimy. Zobaczymy, zobaczymy, jak to pójdzie nam teraz. Oczywiście kierowca autobusu już podziękowaliśmy i lecimy. Już nam ta dodatkowa 50-stopniowa, tak, osłonka nam tutaj się produkuje. Bardzo to też jest fajne. O, i już mamy jeszcze większą osłonkę. O ty! Chodź tu, ty bandyto, ty! No chodź, wracaj, wracaj, wracaj tu, tchórzu! No i mamy pierwszą likwidację i pierwsze uderzenie, tak, to jest pierwsza likwidacja w ogóle w tym meczu, właśnie nasza. Dobra, i mamy strażnika też zlikwidowanego.
I drugi również zlikwidowany. Aj, dwóch miało strzelbę. Szkoda, że chociaż jeden nie miał jakiejś takiej maszynowej broni. Ale to nic. Na razie mamy tą, a potem może znajdziemy lepszą. Gdzieś tu jeszcze powinny być te skrzynie ich, tak? O, tu trochę amunicji, zawsze się przyda. Rozglądam się. Tutaj kolejna taka skrzynka, ok. O, amunicja. Zbieramy, zbieramy wszystko jak na razie. Nie ma co tutaj się... O, jest właśnie ta. No i jest i maszynowa taka fajna. Tu już od razu w dół jeszcze się rozejrzyjmy, co na tym statku może być ciekawego. No, jesteśmy jako ci właśnie, którzy zdobyli ten statek, więc możemy tutaj sobie trochę poszabrować. Dobra, nic specjalnie ciekawego tutaj. Ale następny poziom nam dali. To nie, czy gdzieś tak tam na górę można jeszcze? A może tu? Fajne, ale mamy to będziemy mieli to na razie. Kolejna tutaj taka żółta, klasyczna skrzynia, tak? Czasem i w niej bywa coś naprawdę fajnego. O nie, co ja zrobiłem teraz? Uuu, dobrze, że ta pajęczyna to była. Widzieliście to? Szczerze mówiąc, śmierć by mogła być od razu na 100 sposobów. A, to komputer tam jest, ale okej. Au. O ty, hultaj. Powalony strażnik. Oho, tu jest jeszcze skrzynia. Szału nie ma w tych skrzyniach. Ale jeszcze się tu rozejrzyjmy, co tu jeszcze ciekawego możemy znaleźć. Czy możemy coś ciekawego znaleźć? To jest też właśnie kluczowe pytanie przecież.
Dobra, jeszcze kolejna skrzynia. Mamy tą wyrzutnię, ale to dzisiaj sobie już ją nie... Znaczy dzisiaj. Dzisiaj już mieliśmy, ale to już kolejnej nie będziemy teraz brać. Znowu jesteśmy na statku. O, może się... O, dawno się tutaj nie wyrzucaliśmy. Idziemy gdzieś tam w krąg właśnie burzy. Wow, się przestraszyłem, że ziemia i że zginiemy, ale nie, nie ginęliśmy. O, dobrze, tu mamy kolejne. O, proszę, patrzcie, co tam jest, tam jest czołg. Oj, tu jaki bandyta. A, trafiliśmy go, chociaż to i tak dostał tylko po tej osłonie pierwszej, która od razu się regeneruje. Więc to tylko taka mała satysfakcja. A, i mamy kolejną, już drugą likwidację. Oj, zaraz będzie trzecia może. A może i nie. A może będzie nasza. Jest i trzecia likwidacja. Bardzo, bardzo dobrze. Szybko przeładujmy. No i ten czołg wygląda na taki porządny, niezniszczony i niebroniony. Oj! Więc szybko spróbuję do niego wejść. I jesteśmy, i mamy nówkę cetkę czołgową, słuchajcie. Teraz gdzie ci nasi przeciwnicy? O, tu jest! No gdzie oni? A wjedziemy tak w budynek, co tam? Czołgiem jedziemy w końcu. O, żeśmy co prawda przejechali, ale to przecież legendarna. Weźmiemy, weźmiemy. W sumie to też tak na szybko. Co by jakoś szybko do 100 dobić. Dobra, mamy stówę. Jedziemy dalej tym czołgiem. O, proszę.
Gdzie tam pewno nam uciekła ta, bo raczej w tym ogniu już by jej nie było. Dobra, przejdziemy się tutaj, zbierzemy te jakieś złoto, nie złoto. Nie ma w ogóle dużych osłonek teraz w tej rozgrywce. Jakoś w ogóle nie widzę. A może po prostu przeoczyłem. Że tak też mogło się wydarzyć. No dobra, jedziemy sobie spokojnie. Czołgiem w stronę burzy. 22 ocalałych. Całkiem niezły wynik i 3 likwidacje. Myślę, że oba te rozgrywki dzisiejsze są nie najgorsze. Widzę sobie żółty domek. Strzelę sobie do niego, a czemu by nie? A nawet przez niego przejedziemy, słuchajcie kochani. Czołg to jest ewidentnie dla ludzi takich jak ja, który lubi rozwalać wiele rzeczy w tej grze. Nie muszę podpalać. <laughs> Wystarczy, że prze niego przejadę. O proszę. Ale coś tutaj nam dali przynajmniej za to. Zdecydowanie wolę tą fontannę, tak. Ona nas tak błyskawicznie uzdrowi. Jak i uzdrowi, jak i da więcej osłony. Trochę nam benzyna się kończy. No niestety czołg spala dużo benzyny. O! Co ty hultaju ty? Ale cwaniara. O nie!
Aj, nieźle, niezła bitwa o czołg, słuchajcie. No niestety przegraliśmy tą bitwę. Porobiła nas tutaj nasza przeciwniczka, ale w bardzo ładnym stylu, dlatego w ogóle przecież nie czujemy do niej urazy. Zresztą czemu mamy czuć, jak to tylko zabawa. Dobrze, ja wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję, ja bawiłem się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że wy również. Jeżeli tak właśnie było, to serdecznie zachęcam do zasubskrybowania kanału, kliknięcia czerwonego przycisku, koniecznie z tym dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Łapeczka w górę, miły komentarz, jest to dla mnie naprawdę miód na serce. Ja już was dzisiaj dłużej nie zatrzymuję, jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie. No i do usłyszenia. Cześć!